Czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł powiedział do ludu: ja jestem Żydem, urodzonym w Tarsie w Cylicji. Wychowałem się jednak w tym mieście, u stóp Gamaliela trzymałem staranne wykształcenie w prawie ojczystym. Gorliwie służyłem Bogu, jak wy wszyscy dzisiaj służycie. Prześladowałem tę drogę, głosując nawet za karą śmierci, wiążąc i wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety, co może poświadczyć zarówno arcykapłan, jak cała starszyzna. Od nich otrzymałem też listy do braci i udałem się do Damaszku z zamiarem uwięzienia tych, którzy tam byli, i przyprowadzenia do Jerozolimy dla wymierzenia kary. W drodze, gdy zbliżałem się do Damaszku, nagle około południa otoczyła mnie wielka jasność z nieba. Upadłem na ziemię i posłyszałem głos, który mówił do mnie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Odpowiedziałem: kto jesteś, Panie? Rzekł do mnie: ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego ty prześladujesz. Towarzysze zaś moi widzieli światło, ale głosu, który do mnie mówił, nie słyszeli. Powiedziałem więc: co mam czynić, Panie? A Pan powiedział do mnie: wstań, idź do Damaszku, tam ci powiedzą wszystko, co masz czynić. Ponieważ zaniewidziałem odblasku owego światła, przyszedłem do Damaszku prowadzony za rękę przez moich towarzyszy. Niejaki Ananiasz, człowiek przestrzegający wiernie prawa, o którym wszyscy tamtejsi Żydzi wydawali dobre świadectwo, przyszedł, przystąpił do mnie i powiedział: Szawle, bracie, przejrzyj. W tejże chwili spojrzałem na niego. On zaś powiedział: Bóg naszych ojców wybrał cię, abyś poznał Jego wolę i ujrzał sprawiedliwego, Jego własny głos usłyszał. Bo wobec wszystkich ludzi będziesz świadczył o tym, co widziałeś i słyszałeś. Dlaczego teraz zwlekasz? Ochrzcij się i obmyj z twoich grzechów, wzywając Jego imienia. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Idźcie i głoście światu Ewangelię.
Idźcie i głoście światu Ewangelię.
Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki.
Idźcie i głoście światu Ewangelię.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja,
Panie, czy serce i warto
alleluja.
Pan z wami.
I duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po swoim zmartwychwstaniu Jezus ukazał się 11 i powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. Jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I przykładem takiego człowieka, który to realizował, szedł na cały świat i głosił Twoją Ewangelię, jest święty Paweł, apostoł. My wiemy, że nie jako apostoł zaczynał, ale jako prześladowca Twoich uczniów. A prześladując uczniów, Ciebie prześladował. I stanąłeś na jego drodze. Szawle, to tak najpierw się nazywał, nie od razu był Paweł. Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I tak się zaczęło. Poraziła go światłość i słowa Twoje, które go przemieniły. Wstań, idź do Damaszku, tam ci powiedzą, co masz czynić. I to jedno zdanie całkowicie go przemieniło. I tę przemianę można porównać do tej, która dokonuje się w czasie Eucharystii. Twoje jedno zdanie niech się stanie chleb i wino, niech się stanie moim ciałem, moją krwią. Tak, Panie Jezu, potrafisz Ty przemieniać. I oto stoimy my przed Tobą. Czy my potrzebujemy też przemiany? Na początku wspomnieliśmy, że mamy świadomość naszej grzeszności. I Ty wiesz, Panie Jezu, ile razy piękne postanowienia podejmowaliśmy. I co z tego?
Sami nie damy rady. Możemy najpiękniejsze postanowienia formułować, ale przemienić tylko Ty możesz. Nas możesz przemienić. Oczywiście chcesz, byśmy w tym mieli nasz własny udział, nasz wysiłek, pracę nad sobą. Panie Jezu, otrzymaliśmy od Ciebie, Twojego Ojca, Ducha Świętego, Ducha Mądrości. I dzięki temu Duchowi Świętemu możemy siebie lepiej poznać. Oczywiście mamy dać czas Tobie, przed Tobą trwać, bo tylko tutaj wobec Ciebie możliwe jest doskonałe poznanie siebie. Kiedy wpatrujemy się w Ciebie, Twoją doskonałość, dopiero wówczas możemy dostrzec swoje braki, swoją grzeszność. Tak, Panie Jezu, chcemy tak do Ciebie się zbliżać. Prosimy Cię, prosimy Cię, przemień. Byśmy z każdą chwilą coraz bardziej do Ciebie podobni byli. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, by starali się być tak jak Ty, Panie Jezu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. O pokój na świecie i za naszą ojczyznę, aby była silna Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O łaskę wiary dla nas, dla wszystkich błądzących, poszukujących i zatwardziałych grzeszników. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za błądzących, szczególnie za błądzących kapłanów, aby wszyscy zrozumieli i wrócili na drogi swoich powołań.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za tą młodzież z papieżem będącą, żeby wspaniałą wspólnotę dzieci Bożych Tobie oddanych tworzyli i żeby promieniowali na cały świat z przykładem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem świętego Pawła Apostoła przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.